Cześć, w dzisiejszym odcinku odwiedzimy restaurację z naszego rodzinnego miasta Gdyni i będzie niezłe kino, bo tak się nazywa lokal po kuchennych rewolucjach pani Magdy Gessler. Co znajdziemy w menu, czy jest smacznie, ile zapłacimy za obiad, tego wszystkiego dowiecie się z dzisiejszego odcinka. Zaczynamy!
Zaczynamy! Wiemy, że na naszym kanale YouTube jest sporo osób, które ogląda nas właśnie dla kuchennych rewolucji i recenzji z restauracji, dlatego odwiedziliśmy lokal, który jest dosłownie 5 minut od naszego domu. Myślimy, że jest to fajna odskocznia od naszych podróży, bo obecnie na naszym kanale trwa seria z Azji Południowo-Wschodniej. Odwiedziliśmy 4 państwa, zjedliśmy masę pysznego jedzenia, więc aby być na bieżąco z przyszłymi materiałami, kliknijcie dzwoneczek, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz. Pomagacie nam w ten sposób rozwinąć nasz kanał, za co Wam serdecznie dziękujemy, no ale przejdźmy do odcinka.
Niezłe Kino to restauracja, która w 2021 roku przeszła kuchenne rewolucję pani Magdy Gessler. Restauracja mieści się w Orłowie, czyli dzielnicy Gdyni, która słynie z klifów, piaszczystej plaży i mola. Odwiedzając te miejsca możecie zahaczyć o lokal, który od mola znajduje się dokładnie 900 metrów. Restauracja ma własny parking dla gości, co jest dość istotne, ponieważ parkingi w Gdyni są horrendalnie drogie, więc jest to duży plus.
Wystrój lokalu nie zmienił się od kuchennych rewolucji i głównie w oczy rzucają się akcenty związane z kinem, gdyż bistro mieści się w starej lokalizacji kina Neptun. W menu znajdziemy praktycznie wszystko od zup, po dania główne, dania mączne czy pizzę, ale dla nas oczywiście najważniejsze są te pozycje, które zaproponowała pani Magda Gessler. Jako zupę pani Magda Gessler zaproponowała ponownie zupę z popcornem. Jako że jedliśmy ją już milion razy, to jej nie wzięliśmy, ale zdecydowaliśmy się na wszystkie przystawki, devolaja, kopytka oraz wszystkie desery. Ale po kolei.
Jako pierwsze na przystawkę zamówiliśmy tatar z polędwicy wołowej Zbigniewa Cybulskiego, czyli tatar z marynowanymi grzybami, cebulką, ogórkiem, musztardą i oczywiście żółtkiem. Dobrze, moi drodzy, zacznijmy tutaj od tatara. Tutaj mamy musztardę, mamy ogórka kiszonego, mamy tutaj również cebulkę i czosnek i grzybki marynowane. No i do tego oczywiście są tu przyprawy, jest tutaj pieprz, jak widzicie gruboziarnisty. Próbujemy. Ja sobie już wymieszałem. A, no i oczywiście jajko, no bo jakże. Bardzo dobry, delikatny, choć przyznam wam szczerze, że jak go mieszałem, to miałem wrażenie, że tak kolorystycznie nie bardzo, ale wygląda, znaczy inaczej, lepiej smakuje niż wygląda. No na pewno zjem go ze smakiem. Jeden z lepszych w ogóle tatarów. Dawno nie jadłem tatara też w restauracjach, ale naprawdę jest bardzo dobry. No i bardzo fajnie, elegancko podany, ale no jest to po prostu tatar. A jakbyście ochotę na tatara, to ja wam go polecam, bo mi smakuje.
No dobra.
Dobre, nie?
Wyglądał gorzej, zdecydowanie. Bo to mięso było takie strasznie jasne.
No ale...
A to jest polędwica wołowa i powiem wam, że naprawdę bardzo smaczna. Też dawno nie jadłam tatara i aż się stęskniłam, jak zobaczyliśmy odcinek Kuchennych Rewolucji, to mówię, o fajnie będzie tatar. No, Fajnie. Drugą przystawką był bakłażan Franka Sinatry, czyli bakłażan obtoczony w słoneczniku z sosem pomidorowym. Mamy tutaj bakłażana z sosem pomidorowym. Wygląda trochę jak leczo, no ale próbujemy. Czy on będzie świeżo przygotowany tam i trochę ciepły? Tego się dowiemy zaraz. Lubicie bakłażana? Ja lubię bakłażana, ale ciężko jest go tak właśnie fajnie zrobić, żeby on był taki dobry i niegorzki. Próbuję. Bardzo fajny, cieplutki, podgrzany. Ten sosik jest bardzo fajnie doprawiony, bo on nie dominuje taki jakiś, czasami jak kupicie pastę pomidorową, to jest po prostu aż wręcz kwaśna, a tutaj widać, że troszeczkę jest to przerobione. O, jak czosnek nam się pięknie pokazał. Więc tutaj ziół, przypraw mamy sporo, naprawdę. Bardzo dobre. W ogóle fajnie, bo sos pomidorowy jest kwaśny, a bakłażan jest tak naprawdę taką podstawą dla niego. O, idzie nasza kolejna przystawka. Mega, naprawdę bardzo fajne, proste, wegańskie, więc jakbyście chcieli. Tutaj mamy posypkę.
Czy wegetariańskie, bo wegańskie to nie. Wegańskie to by było chyba bez czegoś takiego.
Wegańskie to by było, gdyby nie było smażone na tłuszczu jakimś zwierzęcym. Więc pytanie, bo tu mamy same warzywa, tu nie ma nic więcej. Same warzywa, więc słuchajcie, powiem wam, naprawdę spoko.
Naprawdę spoczko.
Jest bardzo smaczne. Nie miałam wiele oczekiwań związanych z tym daniem, a tu proszę, zaskoczyłam się. Ja.
Klaudia powiedziała już większość rzeczy na ten temat, ale ja sobie nie mogę odmówić i nie mogę nie skosztować, słuchajcie. Mega pyszne. Trzecią przystawką była sałatka Kaliny Jędrusik, czyli sałatka z kaszy pęczak, jarmużem, fasolą, ogórkiem zielonym, słonecznikiem, pietruszką, szczypiorkiem i domowym sosem vinaigrette.
Moi drodzy, widzę jarmuż, widzę kaszę, widzę warzywa, ale nie widzę piklowanej cebuli, bo widzę zwykłą, normalną cebulę i jestem ciekawa.
Może jest tam w środku.
No właśnie nie widzę. Dobra, ale to jest taka totalnie nie moja pozycja. Dlaczego? Ponieważ ten sos, który tutaj jest, to jest chyba głównie musztarda. Ja nie przepadam za musztardą i w ogóle sam smak jest właśnie taki ostry. Oczywiście mamy tutaj tylko w sumie warzywa, więc trzeba czymś, ten sos musi podbić ten smak, ale no to trzeba lubić. Widzę tutaj strączki, czyli mamy tutaj fasolę na pewno, mamy też marchewkę, mamy jarmuż i mamy te pestki granatu, ale nie ma tej piklowanej cebuli. Trochę na nią liczyłam. Mi to nie smakuje, ale to trzeba lubić właśnie. Trzeba lubić jarmuż, bo on jest tak gorzki. Łamie smak w ogóle całej sałatki. No jestem ciekawa, co powie Michał, ale nie mój klimat.
Ja przede wszystkim powiem wam, że ta porcja jest ogromna. Jest to tak ogromna miska, że na pewno weźmiemy ją sobie do domu. To jest bardzo dużo. No jest to faktycznie dużo tej tekstury, dużo tych różnych dodatków. Takie, nie wiem, dziwna robi się konsystencja tego w ustach. No bo dużo jest tych składników. I jakoś mi tak nie do końca. Jako dodatek taka mała porcja gdzieś tam na talerzu do głównego dania, to wydaje mi się, że super. Ale jakbym miał gdzieś całą taką miskę, no nie wiem, na pewno bym się najadł. Okej.
Na danie główne zamówiliśmy devolaj z masłem Gustawa Holoubka z frytkami i domowymi surówkami. Dobra, zobaczymy, czy będzie sikał. Czy nie będzie sikał masłem.
No, dużo, bardzo dużo masła.
Oj, dużo jest.
Ja widzę, że on jest wrzący. Mamy jakieś przyprawy, mamy jakieś przyprawy. No dobra, próbujemy. Już kiedyś jedliśmy devolaja z Kuchennych Rewolucji, on był o wiele gorszy, a ten jest bardzo dobry. Jest mega smaczny, jest taki, to mięso jest bardzo soczyste. Tego masła było naprawdę bardzo, bardzo dużo. Co prawda ta panierka odpada, ale ja chyba mam wrażenie, że ja nie pamiętam, kiedy jadłam kotleta devolaja, w którym panierka by nie odchodziła od mięsa. Dobra, bardzo smaczna. Nie jest tak, że to jest tylko panierka, ale głównie jest to mięso, więc bardzo, bardzo smacznie. Na pewno się najedzie taką porcją, bo ono, spójrzcie, jest ogromna. I frytki są bardzo smaczne, bo przypominają trochę frytki z maka. Są takie cieniutkie i bardzo dobrze spieczone w taki odpowiedni sposób właśnie. Nie są ani za krótko trzymane w oleju, ani za długo, więc spoko. Uwielbiam surówki, które są robione na miejscu. Ta mi wygląda właśnie na taką, że to jest po prostu kapusta pekińska z różnymi przyprawami, ziołami i pomidorkiem. Taka mega świeża jest. I czuć, że to jest ona była zrobiona dzisiaj, także super. Ja lubię, wolę takie niż takie kupne, a ta znowu wygląda mi na kupną, więc spróbujemy. Nie wiem, czy jest kupna, a trochę przypomina sałatkę coleslaw. No i frytki, słuchajcie, jak z maka. Naprawdę. Frytki są super.
No faktycznie troszkę się tutaj rozpada, ale dużo tego masła jest. Bardzo dobry dewolaj. Super. Fajna jest chrupiąca ta skórka, ale taka rozlatająca się troszkę, nie? Rozpada się. Spróbuję tych surówek, bo wyglądają dobrze. No to jest coleslaw. Ta druga, bardzo dobra, smakuje. No i te frytki. Mówisz jak mak?
Mhm.
No jakieś twarde. Na drugie danie główne zamówiliśmy sos z grzybów leśnych pana Wojciecha Siemiona z kopytkami, co dobrze się złożyło, bo miałem straszną ochotę na kopytka. Wyglądają one niesamowicie. Mamy sos grzybowy, słuchajcie. Mam nadzieję, że to będzie takie mocno grzybowe. Na to liczę, taką miałem ochotę. Tu jest... Czy tu jest ser? Nie, tylko ten sos jest tak bardzo gęsty, że aż pomyślałem, że może jest ser tutaj. No, ale nie. Bardzo dobre, delikatne. Sos, słuchajcie, jest mocno grzybowy. Kopytka się rozpływają. Są to po prostu kopytka w sosie grzybowym. Nie jest to nic wyjątkowego. No smakuje jak kopytka w sosie grzybowym. W sensie to danie dla mnie jest takie bez historii, nie? Normalne. Nie wiem, czy jako główne danie bym to, bo to jest bardzo dużo. Porcja jest ogromna, to też trzeba przyznać. Jestem ciekaw, co ty powiesz, ale też powiesz, że to jest danie takie, no chyba, że nie chcecie jeść mięsa, to na pewno. Takie po prostu smak grzyba, smak kopytek. Wszyscy znamy, więc tak smakuje. No po prostu połączenie, nie?
Tak, ale widać, że jest tutaj pełno liści laurowych. Mamy liście laurowe, mamy bardzo dużo ziela angielskiego, więc to jest taki smak, który doskonale znacie z naszej kuchni, bo to są takie zioła, które my bardzo często używamy i te kopytka są, widać, że są podsmażone, ale myślałam, że będą bardziej chrupkie. One są po prostu tak się trochę rozmiękczyły, nie są chrupkie.
No miękkie. No miękkie po prostu są.
No, ale dobre, dobre, normalne, poprawne.
Nie, dobra, ale jako dodatek.
Mhm. W karcie po Kuchennych Rewolucjach są dostępne dwa desery, więc zamówiliśmy oba. Pierwszym z nich były naleśniki z twarogiem, kargula i pawlaka, podane z wiejską kwaśną śmietaną.
Moi drodzy, wjechał deser, ale jaki deser? Największy deser, jaki ostatnio widziałem. Patrzcie na moją głowę. Patrzcie, patrzcie, jakie to jest duże.
Jest ogromny, ogromny. Na pewno zjemy go na dwie tury, czyli weźmiemy na wynos. Te naleśniki są podane z wiejską kwaśną śmietaną. I ja nie wiem, czy one, słuchajcie, w środku, bo tu są jabłka w środku. A tego chyba nie ma w menu, że jest z jabłkami. No to ciekawe.
No nie ma.
A śmietana to pewnie tutaj. No dobra, ale <gasps> to jest, słuchajcie, super. Nie wiem, jak się zabrać za tego grejpfruta, no ale załóżmy, że to jest ozdobne. Weźmiemy tą właśnie kwaśną wiejską śmietanę, która jest wpisana. No a tych jabłek nie ma. A jak ktoś by nie lubi jabłek, to co wtedy?
No zaskoczenie.
Jakby mnie... No właśnie, mega sztos. Pyszny. W ogóle śmietana to jest idealna. Typowo taka wiejska. Przepyszna jest. Bardzo fajny sos czekoladowy. Jest to sos czekoladowy taki dobry, a nie taki... Nieraz te sosy czekoladowe są takie plastikowe. Na przykład jak jedliśmy naleśniki z czekoladą w Azji, w Tajlandii, no to był taki sztuczna ta czekolada, a ta czekolada jest prawdziwa.
W Tajlandii. Mhm.
I jest ciepły ten deser, słuchajcie, jest pyszny, chrupiący naleśnik, no i do tego świeże te, w środku te jabłka, więc taka trochę szarlotka, można powiedzieć, pycha, pycha, totalny sztos. Zajrzeliśmy do menu i w menu jest napisane, że są to naleśniki z twarogiem. My dostaliśmy z jabłkami. Nie wiemy, czy to po prostu się zmieniło, czy tak wyjątkowo. Ja jeszcze sprawdzę ten drugi, czy on jest w środku, ale on też jest z jabłkami, prawda? Też są jabłka.
Mhm.
Okej, no dobra. W naleśniku.
A szarlotka w naleśniku, no. Ale no, myślałam, że zjem z twarogiem. <laughs> A tu proszę zaskok. Zobaczę tę śmietanę. No śmietana super.
Sztos, nie?
Śmietana sztos. Ale to trzeba lubić, wiecie, takie szarlotkę. A ja dzisiaj nie miałam ochoty, kurczę, na tą szarlotkę. Nie powinno w sumie tak być, że w menu jest trochę inaczej niż to, co dostajemy, bo ktoś na przykład może mieć uczulenie na jabłka albo coś, nie? Albo na przykład nienawidzić jabłek. Ale nie, dobra. Sam naleśnik, petarda. Jest taki w ogóle sprężysty, więc naleśnik jest naprawdę bardzo dobry.
Mhm. Ale oni już widzą drugi deser, więc...
Przejdźmy do drugiego deseru.
Drugim deserem był krem sułtański z filmu Dziewczyny do wzięcia z rodzynkami w rumie.
Drugi deser to deser tak zwany sułtański z bezami. Idę o bańkę, że te bezy są kupne, bo raczej nie wyglądają tak, takie, wiecie, bezy zrobione przed chwilą, że tak powiem. Mhm. Dobra, ten krem jest wyrąbany, bo ja miałam dosłownie naparstek przy jedzeniu tej bezy, a już go poczułam, więc to będzie pewnie jakiś sztos, czekajcie. W ogóle nie jest słodki. Te kandyzowane owoce są naprawdę super, bo fajnie łamią czekoladowy smak tego kremu, naprawdę petarda. Jeśli lubicie desery, które są bardziej, nie są aż tak słodkie, to to jest super. Bardzo smaczne.
To ja też skosztuję, jak poproszę łyżeczkę.
Łyżeczka raz.
Mamo, nie dzwoń podczas odcinków. Bardzo dobry. Powiedziałbym, że genialny wręcz.
A tam jest coś na dole jeszcze białego?
Tak, tak, tak.
Uuu.
On tam jeszcze jest. Warstwa czekoladowa i biała. Pod spodem.
A, ja tego nie zauważyłam w ogóle.
No właśnie, a ja zauważyłem. Na jedną osobę tak wielki pucharek. Te desery są gigantyczne. Słuchajcie, nie ma co. Jest smacznie.
Jest dobrze. Przechodzimy do podsumowania.
Za całą kolację, czyli 3 przystawki, 2 dania główne, 2 desery i 2 kawy, zapłaciliśmy 194 zł. Napiszcie w komentarzu, czy według Was to dużo, czy mało. Jedynym minusem, jaki był, to czas oczekiwania, ponieważ my na przystawki czekaliśmy 30 minut, ale może wynikało to z dużej rezerwacji, do której trwały przygotowania. I jeśli chodzi o dania, które mi nie smakowały, to mi na przykład ta sałatka z jarmużem totalnie nie podeszła, ale to też jest tylko i wyłącznie moja taka opinia i to gusta i guściki.
Dokładnie, może komuś będzie smakowało.
Tak, dokładnie, no więc
Mi z kolei smakowała większość tych dań, znaczy wszystkie, bo wydaje mi się, że cała ta kuchnia jest poprawna, dobra i jest na takim standardzie lokali bistro w Polsce, które właśnie oferują dewolaje, jakieś tam ziemniaki, frytki, jakieś tam kotlety, tego typu rzeczy, bo ta kuchnia jest dobra, poprawna i smaczna i na pewno Wam ją serdecznie polecamy. A jak mielibyśmy wybrać jedno danie, które było naprawdę super i które Wam polecamy, żebyście odwiedzili i zjedli, odwiedzili lokal i zjedli to danie, nie jedzcie lokalu, tylko zjedzcie danie, no wiecie, o co mi chodzi, to będą to kopytka w sosie grzybowym,
nie lokal, nie jedzcie lokalu. Albo sos grzybów z kopytkami, bo tak jest w lokalu.
bo tak jest w menu, nie wiemy dlaczego tak jest w menu, ale to danie było dobre, mi smakowało na przykład.
<laughs> Tak, ale tak, to była najfajniejsza pozycja. Słuchajcie, bezpieczny lokal, jeżeli będziecie w Gdyni, a zachęcamy Was serdecznie, żebyście Gdynię odwiedzili, bo jest piękna, zwłaszcza jesienią, to możecie sobie przejść spacerkiem do tego lokalu i coś tam wszamnąć.
Tak, na pewno będzie Wam smakowało, bo naprawdę dania są poprawne i smaczne.
Tak. Napiszcie nam w komentarzu, czy Wy w ogóle odwiedzacie takie lokale po Kuchennych Rewolucjach i jeśli odwiedziliście taki lokal, to napiszcie nam jaki, bo jesteśmy ciekawi i czy było smacznie.
I zapraszamy Was na nasze vlogi z Azji Południowo-Wschodniej. W międzyczasie będą się pojawiały recenzje kuchennych rewolucji i innych restauracji, także już Was na nie serdecznie zapraszamy. Więc do zobaczenia albo w podróży.
Albo w restauracji.
Cześć!
Cześć!